Siemanko. Swojego czasu miałem y, kilka zapytań na, na temat, jak prawidłowo ustawić rozrząd w Ursusie trzysta sześćdziesiąt. Mm, będę wymieniał akurat rozrząd w swojej sześćdziesiątce, dlatego nadarzyła się okazja, y, żeby pokazać, jak powinny być prawidłowo ustawione znaki. Wiadomo, już kilka filmików widziałem na YouTube z montażu, jak i prawidłowego ustawienia kół, ale na swoim przykładzie, jak i kół, które będę montował do swojego ciągnika, chciałbym pokazać, jak to tu wygląda. Więc tak, mm, mamy koło pośrednie górne rozrządu. Teraz tak, na nim są nabite trzy znaki. Jedna kropka, dwie kropki i zero. I teraz tak, yy, koła napędu wałka rozrządu, jak i koło napędu pompy wtryskowej jest takie samo. Możemy je zamienić miejscami, one będą pasować, tu nie ma żadnej różnicy, tylko jeżeli ustawiamy pompę wtryskową, koło napędu pompy wtryskowej, to zera muszą nam się zgrywać ze sobą, tak jak tutaj. Zero musi zgrywać się z zerem. W przypadku wałka rozrządu dwie kropeczki muszą się zgrywać z dwiema kropeczkami, tak jak jest tutaj pokazane. Jeżeli chodzi o wał korbowy, on ma po jednej kropce i musi się zgrywać z jedną kropką na kole pośrednim. W przypadku koła pośredniego dolnego, które napędza pompę olejową, nie ma różnicy, jak będą zamontowane, tu nie ma żadnych znaków, one na nic nie wpływają. Jeżeli chodzi o łożyska koła pośredniego, będę montował E S K, które kupiło Iskrę Kielce. Są one polskiej produkcji. Kiedyś P P L tam produkowali, było Made in Poland. Teraz widzę, że P P L-ki nie ma już tego napisu, nie ujrzymy. N S K się pojawiło, czyli sześćdziesiąt dwa zero cztery idzie dwie sztuki na koło pośrednie górne, na koło pośrednie dolne sześćdziesiąt dwa zero trzy, również Poland. Innych staram się nie montować. Yy, kwestia następna. Dużo osób też yy, wyczytałem w komentarzach, że mają problem tego typu. Mają fabryczny rozrząd, rozrząd jest ustawiony na znaki, kąt wtrysku im się nie zgadza. Jeżeli mają sprzęgiełko na pompie wtryskowej sześć i pół ząbka klin, yy, powinno być wszystko ok. Yy, klin yy, na szóstym ząbku nie jest od sześćdziesiątki, musi być sześć i pół, jeżeli mówimy o fabrycznym tak jak było. Druga kwestia, której nikt nie chce poruszać, to jest wałek napędu pompy wtryskowej. Ten jest akurat produk- produkcji Zakładu Mechanizmów Napędowych Świdwin i na niego idą łożyska sześćdziesiąt trzy zero pięć N, sześćdziesiąt trzy zero pięć N i sześćdziesiąt zero siedem.
Tu akurat miałem wcześniej gdzieś kupione, więc te będę montował. Nikt o tym nie mówi, że przyczyną też nieprawidłowego kąta wtrysku może być po prostu skręcenie tego wałka. Inni twierdzą, że jest to niemożliwe, a ja wiem, że jest możliwe, bo widziałem nawet taki wałek skręcony. U siebie mam też podobny problem. Ciągnik dobrze pali, ma siłę, ale nadal kąt wtrysku się nie zgadza. Cały czas brakuje mu przyspieszenia. Ktoś powie, że należy wyciąć ząbek, aby przyspieszyć pompę. Niekoniecznie, bo wycinając na sprzęgiełku jeden ząbek, nie przesuwamy o jeden ząbek, a o półtorej ząbka. To wtedy już nam w ogóle się nie będzie zgrywać i tak dalej. Czasy też mamy jakie mamy. Pamiętajcie, że jeżeli, jeżeli posiadamy i mamy pewność, że rozrząd jest fabryczny, należy pomimo wszystko, czy to będzie Skropol, Ursus, o imporcie nawet nie będę się wypowiadał, bo tam jest straszny bałagan, jeżeli chodzi o prawidłowe nabicie znaków i tak dalej. Sprawdzajcie koła, czy znaki zgadzają się nam z klinem i tak dalej. To jest bardzo ważne. Wpadki się zdarzają wszystkim, więc yy, warto też o tym pamiętać, żeby później nie było bałaganu, że ciągnik nadal nam nie pracuje. Tutaj jeszcze taki fajny, fajną kapilarkę Agrobis yy, wprowadził do oferty jakiś czas temu właśnie do ustawiania kąta wtrysku i to już używałem w szóstce, jak ustawiałem kąt wtrysku, jak remontowaliśmy, a następnie będzie teraz w sześćdziesiątce używane, więc fajna rzecz, jeżeli ktoś więcej remontów robi niż raz na dziesięć lat, warto w takie coś zainwestować. To tyle z mojej strony. Do zobaczyska, jak zamontujemy koła na ciągniku. Na razie.